Dzień dobry, witam Państwa. Myślę, że pierwsza połowa niezła w naszym wykonaniu. Strzeliliśmy bramkę, wydawało się, że mamy kontrolę nad meczem i dobrze wchodzimy w drugą połowę, ale nie potrafimy swoich sytuacji wykorzystać. A tak to jest w piłce, że one się mszczą, mówiąc przeciwnik zdobywa bramkę, później dosyć przypadkowy pewnie rzut karny, bo w takim zamieszaniu i ten wynik nam ucieka. Gdy się otworzyliśmy, chcieliśmy jeszcze doprowadzić do remisu. To przeciwnik wyprowadza kontratak, jest 3-1. I w ten sposób ten mecz dzisiaj wyglądał. Dziękuję.
Witam wszystkich serdecznie. Przede wszystkim gratulacje dla drużyny, dla całego sztabu za zwycięstwo. Cieszy bardzo, ponieważ to już szósty mecz u siebie, 4 zwycięstwa, 2 remisy, o to nam chodziło i z tego bardzo się cieszymy. Kolejny mecz, gdzie zdobywamy dużo bramek, na pewno dobre momenty i złe momenty. O tych złych chcielibyśmy zapomnieć, na pewno nie wyszedł nam pressing od pierwszych minut, byliśmy spóźnieni z tym pressingiem, zespół Odry ryzykował, przegrywał nas ze strony na stronę i tutaj na pewno się nie tak organizowaliśmy, szczególnie dwóch ofensywnych pomocników w tym układzie nie tak funkcjonowali w tym pressingu wysokim, a chcieliśmy właśnie wychodzić i wysoko odbierać tę piłkę, a pozwalaliśmy Odrze na to, żeby spokojnie wyprowadzali piłkę i przez brak agresywności dojścia do zawodników niestety byliśmy zmuszani do odpychania z tej wysokiej obrony i Odra przesuwała nas pod naszą bramkę i tam momentami stwarzała duże zagrożenie. Zespół wytrzymał po korektach, które zrobiliśmy w pierwszej połowie i tuż po przerwie. Zespół wytrzymał, pokazał, że praca, którą wykonujemy, idzie w dobrą stronę. Zawodnicy, którzy weszli na boisko, pokazali, że można na nich liczyć. Mieliśmy też mamy taki czas, gdzie też patrzymy i oceniamy, na kogo możemy liczyć i jak będzie to wszystko funkcjonowało dalej. Na pewno to są bardzo ważne dni dla nas wszystkich i tak do tego podchodzimy. Nie ma tutaj mowy o odpuszczaniu, o jakimś ulgowym traktowaniu. Nie, każdy mecz jest do wygrania, każdy mecz jest do zdobycia 3 punktów i tak do tego podchodzimy. Stąd też nie to, że cofaliśmy się, nie to, że chcieliśmy przyjąć jak najmniejszy wymiar kary, tylko chcieliśmy właśnie grać o zwycięstwo i graliśmy o to zwycięstwo. Wiele ciekawych akcji, szczególnie po wejściu Damiana Hilbrychta. Na pewno Adrian Gomez uporządkował grę w środkowym sektorze boiska, ponieważ w pierwszej połowie, tak jak mówiłem, przegrywaliśmy dużo tego środka. Nie byliśmy w stanie panować nad tym.
I też myślę, że dobra postawa Walerisa Szabali, bo asysty nie było, ale podanie do Damiana Hilbrychta, gdzie uderzył w słupek, no to myślę, że naprawdę kapitalne, kapitalne podanie. Szkoda, że Damian tego nie wykorzystał, bo myślę, że swoją taką postawą w całokształcie zasłużył na to, żeby zdobyć jeszcze jedną bramkę. Były takie momenty, gdzie nie tak się zachowywaliśmy, popełnialiśmy dość proste błędy, proste straty i tutaj czasami patrzyłem na to i tak z takim niedowierzaniem, dlaczego tak się dzieje. Mieliśmy podejmować właśnie ryzyko w tym rozegraniu, ale my nie podejmowaliśmy ryzyka, tylko robiliśmy głupie rzeczy i tutaj na pewno ta sytuacja troszkę tak smuciła. Ale zespół pokazał, że dojrzewa, że jest mocny, że te zmiany, których dokonałem ze sztabem, przyniosły efekt. Wygraliśmy 3-1, mogliśmy wygrać to zdecydowanie wyżej. Cieszy, że ci chłopcy grali futbol na tak, do przodu. Tu Przemek Płacheta, Damian Hilbrycht czy Kostosz, mimo dużych wielu strat. Na pewno tu Kacper Gach. Cieszy to wszystko, ponieważ są to młodzi chłopcy, większość z nich to nasi wychowankowie albo ludzie z regionu, dlatego jestem tym zbudowany. Tylko patrzeć, jak będą się rozwijać, jak będą pchać się do przodu. Potrafią grać w piłkę, potrafią wykorzystywać swoje atuty. Wiadomo, do tego wszystkiego potrzeba jeszcze czasu, pracy, ale na pewno można być optymistą, jeśli chodzi o to wszystko. Także dziękuję.